Jak to było z księdza powołaniem? W jaki sposób ksiądz je odkrył? Co Pan Bóg zrobił takiego, że ksiądz w ogóle zauważył, że ma być księdzem? Dość trudno odpowiada się na takie pytania. Przyznam szczerze, że im dłużej jestem księdzem, to słabiej się w tym orientuję i chyba mniej potrafię powiedzieć. I mówię to, mówię to szczerze, naprawdę. Z perspektywy lat coraz mniej oczywisty wydaje mi się ten początek, moment odkrycia tej właśnie ścieżki, a nie innej. Ale z drugiej strony lubię, kiedy ludzie o to pytają, bo to jest ważne pytanie. To jest pytanie o zwiastowanie. O taki moment w życiu, kiedy Pan Bóg przyszedł do mnie z łaską, kiedy do czegoś konkretnego mnie zaprosił. Czy rozpoznaję takie momenty? Czy potrafię dostrzec i też nazwać w sobie taki moment nawiedzenia, czas łaski? Dzisiaj anioł Gabriel przychodzi do Maryi i mówi jej: znalazłaś łaskę u Boga. Łaskę, czyli Bożą życzliwość, Boże wsparcie, pomoc, jakiś konkretny dar, który Pan daje po to, by coś zrobić, po to, by akurat teraz, w tym czasie coś konkretnego dla siebie, dla innych, dla Kościoła zrobić. Pan Jezus różnymi łaskami nas obsypuje. Robi to hojnie, robi to bardzo hojnie, ale są takie łaski, które dotyczą wyborów podstawowych, dotyczą rzeczy najważniejszych w życiu. Pytanie, co robię ja, aby taką łaskę w ogóle zauważyć, aby ją sobie nazwać, aby rzeczywiście ją znaleźć. Maryja, i to jest przedziwne, to jest niesamowite w niej, znajdowała łaskę przez całe swoje życie, pomimo trudności, pomimo sprzeczności. No chociażby jej syn, zgodnie z tym, o czym powiedział anioł Gabriel, miał być wielki, miał zostać nazwany synem Najwyższego, a Maryja widziała, że on umarł śmiercią haniebną, śmiercią niewolnika, odrzucony, wzgardzony przez ludzi. Gdzie ta wielkość tutaj? Wiele było takich momentów w życiu Maryi. Ona trwała w tym pierwszym fiat danym dzisiaj przy zwiastowaniu Panu Bogu, chociaż tak naprawdę niewiele z tego rozumiała. I to również była łaska. Umiejętność wytrwania przy Panu, pomimo tego, że według ludzkich standardów lekko nie jest, mówiąc tak zupełnie, zupełnie kolokwialnie. Wybieram Boga wtedy, kiedy nie boję się żyć łaską, kiedy jej szukam, kiedy nie polegam jedynie na własnych siłach.
Wybieram Boga, kiedy nazywam to, co od Niego dostaję i dziękuję Mu za to. Jaką łaskę? Jaką łaskę Pan Jezus daje mi teraz, na ten moment, w tym czasie? Jeśli nie widzę, jeśli nie wiem, mogę spytać na modlitwie wprost. Mogę poprosić o taką wrażliwość, by nie przegapić nic z tego, co od Pana Boga dostaję. To może być łaska większej cierpliwości do siebie samego, do żony, do męża, do dzieci, do rodziców. Być może łaska głębszej modlitwy, większej wolności w relacjach z innymi, miłości do tych, których z reguły omijam szerokim łukiem i tak dalej, i tak dalej. Warto zapytać dzisiaj w odpowiedzi na to słowo, poszukać i znaleźć. Panie Jezu, dziękuję Ci za każde zwiastowanie, za każde Twoje przyjście do mnie z łaską, z jakimś konkretnym darem. Nigdy nie chciałbym przegapić żadnego Twojego nawiedzenia. Ucz mnie odkrywać i nazywać każdy moment łaski w życiu. Każdy dar łaski, który daje mi siłę, światło, mądrość, który czyni mnie wrażliwszym na Ciebie i Twoje działanie. Amen.